Co wy, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj gramy w takim jak w takim Tycoon w Robloxie, Military Tycoon, w który jeszcze chyba nie grałem. I teraz sobie go będziemy sprawdzać, a więc napiszcie w komentarzu, jeśli gracie w tę grę, co bym mógł, bo jak się uda, to podzielimy to na parę odcinków i... Mm, no dobra, weźmy Chiny. Ładowanie. A więc jesteśmy i nie, w to jeszcze nie grałem. Tutaj mam coś za darmo. O, pierwszy dropper. Zaraz będzie stać może na drugi. I no. Jak widzicie, to ja bardzo lubię grać w Robloxa. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie Roblox czy Minecraft. Ja osobiście lubię obydwa, więc dajcie suba, jeśli Roblox, a łapkę w górę, jeśli Minecraft. Możecie dać suba, jeśli wolicie Robloxa, a łapkę w górę, jeśli lubicie Minecrafta, więc nie. Nie, i drugi dropper. I ścieżka, która jest nam wcale niepotrzebna, no tak. O, akurat teraz mam zero złotych. Aha, body armor jakieś za trzy tysiące, to do widzenia. Trzeci dropper tam jest za ile? Dobra, dwieście sześćdziesiąt tysięcy żyć. Na razie zobaczymy, na czym to gra polega, bo tutaj inni mają tajkuny i no. Tam jest chyba U S A, w ogóle Francja. Polaczek tam był. To jest wielokrajowa gra. Może później pójdziemy do U S A. No i mamy trzeci dropper. Czwarty jest. Nie, jest ściana za sto czterdzieści, która pewnie też nie będzie nam potrzebna. No, nawet ładna to. Jest źle.
No tutaj chyba mo- można robić też rebirthy, jakieś eventy są. Jakiś event o jetpack, co? Trzeba. Reward kill. Aha, muszę zniszczyć trzystu graczy. Okej, a co, co to? Unit. Coś zaklęcie? To raczej to nie. Nawet nas nie stać, a więc no. No i tutaj było okno przez cały czas. No fajnie. O, czwarty dropper i tam zaś będzie piąty. A nie, ty, nóż. Dobra, dajcie mi po tego nóż. No nie, okno nie przekonasz mnie. pięćset pięćdziesiąt. No i to to. O, powiedzmy pięć na sekundę. Nie no i teraz to się zarabia pieniążki. dwieście czterdzieści jeden od razu. Bardzo fajnie. Jakiś Dawid coś tam coś zrobił, nie wiem co. Ściana. O, tam jest Polska. Jeszcze nie mam tysiąca na nóż, ale pokupuję sobie tutaj inne rzeczy, o to jak okno. Aha. Ktoś był do mnie na chatę i mnie właśnie zastrzelił. No fajnie. To ściany się przydadzą. Muszę przyznać, ta gra jest dziwna. Ale no. Da się w niej chyba żyć. Trzeba zebrać ostatnie pieniądze w życiu. Ty, to jest Ukrainiec. Pewnie flagę Ukrainy.
Dobra, widzowie. Teraz kupujemy drzwi. Już nam nikt tu nie wejdzie. O, Bambik sam umarł. A więc essa. Aha, dobra, on co może zawsze tutaj wejść, bo tu nie mam ściany. Ja za czterysta trzydzieści pięć już będę miał tą ścianę. Cyk. Aha. To jest kolejny za sześćset dziewięćdziesiąt. Ale może najpierw pozbierajmy na ten nóż. Ja wyruszę w dal i zobaczę, co tu się dzieje na tym świecie. Weapon crates. Take weapon. Uniki one person. Nie czaję. A tu można wziąć? Fajnie. Aha, tutaj można sobie kupić broń za trzy tysiące, dobra. Dobra, dobra, dobra. Jakiś jetpack. Aha, ktoś zdobył centrum, to on nie tylko. Jakby mnie to nie interesuje. A więc jest stać nas na nóż. Wyposaż. I mamy nóż. Zom. Zom, nie wiem, co to jest. No, Fira się bije. Więc no. Dość mocno. To naprawdę wolę krantlaka, więc no. Tam na polu też są jakieś rzeczy do budowy, ale najpierw zajmijmy się środkiem. Ja czuję, że tu będą jakieś bronie albo cokolwiek. Czy to jest taki korytarz śmieszny? Aha, dobra. Zabłądziłem. No ale fajnie, bo tutaj mogę uciekać przed przeciwnikiem, to e, schowam się tam i, i to przeciwnik mnie nie zobaczy. Nie będę musiał uciekać. Później w ogóle na jetpacku, bo może mi się uda ten event wygrać. A na pewno światła lewitują. To kupmy sufit, żeby to nie było takie dziwne. Jak ktoś nam tam znów, jak ktoś znów leci do nas na jetpacku albo przez rozwalone drzwi, to będzie lipa. Dach osiemset. Ludzie ceny z nieba.
Hmm. Może nam się uda zostać królem tego serwera. Nie no, nie ma szans. osiemset, a ja mam sześćset. No bardzo mądry jesteś, panie, wiesz? Dobra. Aha, tak, tu coś będzie. Na pewno coś tu będzie. A, i Bambik tu wszedł i umarł. Dziewięć taki, o nie, nie liczy się taki. Dobra, no gdzie to są jacyś ludzie? Tam jest Polak. To pójdzie Polaka, potem odbierzemy kasę. Czekajcie chwilę. No, i jesteśmy u Polaka. Hmm, co to jest? Jakieś dziwne rzeczy on tutaj ma. Dobra, co ty masz, panie miłośnicy? Przecież ja sobie do ciebie wbijam na chatę. Ej, typie. Typaj tutaj do mnie. Ono tu. Ej, nic nie widzę na takim terenie. No, widzowie, przyznam, co tam jest. Chodź tu. Będziesz moim pierwszym killem. Dobra, ścianę walnąłem. Dobra, nie, tylko nie. A nawet się nie waż kupywać tego noża, nawet się nie waż. Dobra, chodź tu. Człowieku, ale czemu sobie nie kupisz drzwi? Dostałem. Jest nie stać go na nóż, a więc jest.
O nie, kupiłem sobie to lipa. No to jeszcze miałem ogień. Tu niestety miał ogon. Chodź tu. No człowieku, jak facet z facetem. Nie no, widzowie, ja się poddaję z tymi ludźmi. No, tutaj trzy tysiące to kupujemy sobie body armor. I wyposaż. Chwila, nie chcę być nubkiem. Dobra, nieważne. Nie jestem na szczęście. Trochę tam walczyliśmy, ale się udało. Ty panie nożu zaraz. Schody kupujemy do góry. Czy jakaś ścieżka niepotrzebna pewnie za dwa. Dobra, ale weźmy dwa tysiące i lecimy na górę. Hmm, kto mówił, że ja mam dwa tysiące? Oczywiście jak, ten, jak takie odcinki z takich serii właśnie wam się będą podobały, to mogę ich robić więcej. O, piąty dropper tu jest, tu jest za tysiąc sto, a więc bardzo fajnie. Myślę, że zaraz się kończy film na dwudziestej minucie i, i po prostu będzie kontynuacja. Ja oczywiście jestem spłukany Robuxowo, jeśli nie wspominałem, bo mam zero Robuxów, jestem nubkiem. I no liczę, że może coś, coś w końcu sobie kupię te Robuxy, ale nie wiem. Może zacznę grać w Fortnite'a, to by mogło być fajnie. Ja gram na telefonie i napiszę, czy wy według mnie, czy wy myślicie, że da się na telefonie grać w Fortnite'a, bo Elis Nowy mi, mi Elis Nowy mi powiedział, że się da na telefonie pobrać i akurat nie uwierzycie, bo jeśli oglądacie te kanały Pika Pika U W, to już w ogóle jest trochę inny kanał, tylko nie ten Pokémon i Elis Nowy My, to ja z nimi chodzę do klasy i no mógłbym robić takie challenge, że wam, że jak przegram albo spadnę, to mówię wam coś takiego i to by mogło się nawet wybić.
Dobra. <clears throat> Dokupujemy ścianę za cztery tysiące dwieście i kończy się odcinek. Albo jeszcze lepiej, odcinek się skończy dopiero jak zabijemy kogoś. Bo w evencie nie pisze, żebyśmy jeszcze kogokolwiek zniszczyli. No ale muszę przyznać, na ten bacon się trzymał. No teraz może polecimy tam. Nie, no bo to jest Anglik, a Anglicy są mocni. O, w tej grze można pływać, a nie umiera się, jak pływa. Jak w prawie każdej. Dobra. Aha, i on... Czy on właśnie wyparował? Czekajcie. No panie chyba wyszedł z gry. To widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie suba. I teraz cześć, pa.